Promocja listopad w COLWAY dwa tysiące dwudziesty drugi. Moi drodzy, w tym roku przygotowaliśmy dla Was dwa pakiety promocyjne. Pierwszy, ten, który jest Wam dobrze znany, czyli pakiet o wartości pięć tysięcy dwieście punktów, funkcjonuje w oparciu o mechanizmy, które od lat, e, są Wam, tak jak powiedziałem, znane. Co to oznacza? To oznacza, że jeśli do koszyka po zalogowaniu się do sklepu włożycie produkty o wartości minimalnej pięć tysięcy dwieście punktów, to firma COLWAY z automatu dołoży Wam zestaw produktów gratisowych. I w skład tych gratisów będą wchodziły następujące produkty. Kolagenowy żel do mycia, znany produkt, który jest, y, podstawą pielęgnacji. Do tego kolagen Wege w pojemności czterdzieści pięć mililitrów. Dodatkowo będą to dwie kolwity, każda z nich będzie zawierała sześćdziesiąt, y, amp-, kapsułek, przepraszam. Do tego świetny preparat, jakim jest Colgenium. Dodatkowo w skład tych, y, gratisów będzie wchodził Detocol, czyli taka podstawa w naszym programie Witalni do setki na pierwszym etapie. Kolejne gratisy to dwa opakowania, e, Kolmegi i witamina C będzie uzupełnieniem tych produktów, które już znacie. Dodatkowo, i to jest rzecz niezwykła w mojej ocenie, w skład tych gratisów, w skład tego zestawu będzie wchodziła nasza nowość, rzecz wyjątkowa, czyli kolagen diamentowy, pojemność pięćdziesiąt mililitrów. Wartość, wartość katalogowa tych produktów to tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem złotych. I to jest mniej więcej czterdzieści procent wartości tej, którą trzeba zapłacić. W listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku będziemy mieć do dyspozycji, a właściwie Państwo będziecie mieli do dyspozycji jeszcze drugi pakiet, pakiet menedżerski również. E, I to będzie pakiet numer dwa, e, pakiet, który będzie funkcjonował w oparciu o odrobinę inną zasadę. Jaką? Już tłumaczę. Jeśli po zalogowaniu do sklepu ponownie do wa-, do Waszego koszyka włożycie produkty dowolne, te, które chcecie zamówić, o wartości punktowej dwa tysiące sześćset punktów, to z automatu uruchomi Wam się możliwość, e, dołożenia do tego zestawu produktów nieoprowizjowanych. I w skład tych produ-, w tego zestawu wchodzi dwanaście opakowań świetnego suplementu, jakim jest Colvita. Każdy z tych, e, opakowań będzie miało sześćdziesiąt, mm, e, kapsułek. Dodatkowo w skład tego zestawu będzie wchodził, e, kolejny wyjątkowy produkt, czyli Atelokolagen. E, do tego jeszcze Atelomaska i dwa opakowania kremu M C kwadrat. Jeśli pierwszy warunek, czyli dwa tysiące sześćset punktów w koszyku w dowolnym układzie produktów będzie spełniony, dołożycie do tego zestaw tych produktów, które przed chwilą wymieniłem. Przypomnę, to są produkty nieoprowizjowane, ten zestaw, to my dołożymy zestaw gratisów. I już mówię, co wchodzi w zestaw tych, te, te, tych, tych gratisów. To będzie kolagen Wege pojemności dziewięćdziesiąt pięć mililitrów. Do tego trzy opakowania wyjątkowego suplementu, jakim jest Lonacol. E, dodatkowo dwa opakowania kolagenu naturalne-, naturalnego Silver o pojemności sto mililitrów.
Dwa opakowania witaminy C, najlepszej colwayowskiej witaminy, jeden krem Blue Diamond, tutaj nie będzie gwarantowanego moisanita, i nasz hit sprzedażowy, czyli kolagen naturalny Platinum w pojemności dwieście mililitrów. Wartość tych zestawów to, licząc w cenach katalogowych, dwa tysiące osiemset czternaście złotych. To jest mniej więcej siedemdziesiąt procent tego, co trzeba zapłacić. Czyli jeśli weźmiemy wartość katalogową gratisów versus to, co trzeba zapłacić, a inwestycja to jest około cztery tysiące złotych w przypadku jednego i drugiego pakietu, to w przypadku pakietu drugiego gratisy stanowią mniej więcej siedemdziesiąt procent wartości zakupowej tego pakietu. W jednym i w drugim przypadku, czyli w przypadku pakietu numer jeden i pakietu numer dwa, każda osoba zamawiająca albo jeden, albo drugi pakiet, e, kupuje to, co zamówi, z maksymalnym możliwym rabatem, czyli z rabatem czterdzieści dwa procent. I dodatkowo w przypadku pakietu numer dwa, czyli tego dwa tysiące sześćset plus zestaw produktów, e, nieoprowizjowanych plus gratis o wartości dwa tysiące osiemset czternaście złotych, doliczamy jeszcze dziesięć punktów programu Lista Marzeń i te punkty są naliczane według zasad tego programu, czyli są naliczane menedżerom programowym. Podsumowując, dwa pakiety, jeden o wartości pięć tysięcy dwieście, do tego gratisy, e, o wartości katalogowej tysiąc sześćset siedemdziesiąt osiem złotych. Drugi pakiet dwa tysiące sześćset plus zestaw produktów nieoprowizjowanych i gratisy o wartości dwa tysiące osiemset czternaście złotych i do tego drugiego pakietu jeszcze dziesięć punktów listy marzeń naliczane menedżerowi programowemu. Przypomnę, że będzie funkcjonował jeszcze jako rzecz stała pakiet tysiąc trzysta, ale o tym, e, więcej możecie Państwo poczytać, e, klikając na ikonkę w sklepie pięciu kremów, które są warunkiem zamówienia tego pakietu. Tutaj w tym filmie nie będę tego omawiał. Natomiast wspomnę jeszcze, że mamy dwa narzędzia finansowe, które pozwolą Wam sfinansować jeden albo drugi pakiet. I ostatnia rzecz, promocje nie łączą się. Nie można zamówić produktów o wartości pięć tysięcy dwieście punktów i wziąć gratisy przypisane do pakieta, do pakietu tysiąc trzysta, dwa tysiące sześćset i jeszcze pięć tysięcy dwieście. Absolutnie promocji nie łączymy. Drodzy Państwo, wiem, że przy te, tego typu pakietach, tego typu narzędziach listopad w COLWAY będzie dla Was bardzo, ale to bardzo udany.